Czego nigdy nie powie twój partner? Za dużo pracuję. Może wezmę sobie dzisiaj wolne?
Nie, wcale dużo nie pracuję. Jestem głodna i wiem, gdzie pojedziemy coś zjeść.
To jest cios poniżej pasa. Kurde, te skarpetki mają już tyle dziur. Wyrzucę je.
Już dobre skarpetki są, co ty chcesz? Wow, Krzysiek, naprawdę przez cały dzień wszystko dobrze zrobiłeś, nie muszę na ciebie krzyczeć, ale super.
I co teraz?
No, nic, dobrze, przepraszam.
No i co teraz? Chyba wykąpię się dzisiaj drugi raz.
Ej, kiedyś się kąpałem dwa razy.
A twoje brudne noce?
Spoko, możesz za mnie zapłacić. Wcale nie muszę się dorzucać. Jeśli paragon wyjść, ile ci mam oddać? Boże, ile ci mam oddać? Nic nie można jej postawić. Nic nie można jej postawić.
Ja to traktuję jak komplement. Po co wydawać pieniądze na te pierdoły z Temu?
Akurat one się przydają. Ten śrubokręt mi się bardzo przydał i ta lampka też.
Ta mini dmuchawa?
Przydała się akurat bardzo. Przepraszam, myliłam się. Miałeś rację, mój najdroższy chłopaku. Ha! I co?
Nie, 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 nie.
Oszukać i znokautować!
Obserwujcie!
Obserwujcie!